Sukces w pracy, porażka w kuchni? Oto ciemna strona wysoko funkcjonujących zaburzeń odżywiania. Czołem najsłodsi. Jak to jest, że w życiu świetnie wszystko ogarniasz? Praca, dom, rodzina, w relacji z jedzeniem jednak tracisz kontrolę. Ludzie mają cię za osobę, na której można polegać, ale jest też drugi świat, prawda? Ten, który zaczyna się, gdy zamykają się za tobą drzwi od domu. Albo nawet wcześniej, w samochodzie, w drodze z pracy. To świat, w którym zawodzą wszystkie twoje techniki, plany, stalowa samokontrola. Świat, w którym oddajesz się w objęcia słodkich ciasteczek, czekoladek, wafelków, a może chipsów i smacznych kanapeczek. I to jest pewnie twój najgłębszy, najpilniej strzeżony wstyd, o którym nikomu nie mówisz. Spokojnie. To jest świat, który jako psychodietetyk znam od podszewki. Jeżeli jeszcze mnie nie znasz, to cześć. Nazywam się Mikołaj Choroszyński, od ponad dziesięciu lat zajmuję się psychodietetyką i pracuję właśnie z osobami, które odnoszą sukcesy, które cenią sobie swój czas i szukają skutecznych rozwiązań. Moja książka Uzależnienie od, tra- od słodyczy trafiła do ponad dwudziestu tysięcy domów, ale wielu z czytelników stało się później moimi pacjentami. Jako specjalista nie naprawiam rur, komputerów czy samochodów, ale pomogę Ci naprawić zepsutą relację z jedzeniem. Dlatego, jeśli chcesz dowiedzieć się, dlaczego Twoje sukcesy zawodowe mogą być paliwem do problemów z jedzeniem, to jesteś w dobrym miejscu. Dzisiaj opowiem Ci o zjawisku, które nazywam wysoko funkcjonującymi zaburzeniami odżywiania. Mam wrażenie, że to jest już cicha epidemia wśród osób, które na pierwszy rzut oka mają wszystko pod kontrolą. Przez lata pracy zauważyłem pewien schemat. Nazwałem go wielką czwórką galopu na lodówkę. To są cztery cechy, które u osób sukcesu stają się cichymi zapalnikami do problemów z jedzeniem. Perfekcjonizm, chroniczny stres, nadmierna potrzeba kontroli i zaniedbywanie siebie. Brzmi znajomo? Zobacz, jak wygląda to na zewnątrz. Na zewnątrz perfekcjonizm. Jesteś idealnym pracownikiem. Dostarczasz projekty najwyższej jakości. Dbasz o każdy detal, nie delegujesz zadań, bo sama lub sam zrobisz to najlepiej. Wszyscy podziwiają twoje wysokie standardy. Lubisz tą iskrę zachwytu w oczach innych. To teraz jednak puszczę ja do ciebie oczko. Co się dzieje w ukryciu? Ten sam perfekcjonizm zamienia się w tyrana. W twojej diecie dominu-, dominuje takie myślenie wszystko albo nic. Jedno ciasteczko na spotkaniu to nie jest mały błąd, to totalna porażka. A skoro dzień i tak jest już zawalony, to wieczorem można otworzyć drzwi piekielne. Si?
Jedzenie staje się formą takiej kary za bycie niedoskonałą lub niedoskonałym. Wewnętrzny krytyk nie zna słowa niewielki błąd albo wystarczająco dobre. Dla niego wszystko jest czarno albo białe, ale to jest też myślenie dziecięce, bo dla dziecka świat jest złożony z prostych wyborów. Tak, nie. W dorosłym życiu uczymy się skalować, widzieć w spektrum kolorów, a nie tylko czarno-biało. Czego uczę moich pacjentów? Na, tak naprawdę daje to poczucie ulgi, zdejmuje ciężar z pleców. To taka kompetencja, której ty też możesz się nauczyć. Drugi to stres zawodowy, który na zewnątrz wygląda tak, że pracujesz po godzinach, jesteś w pełni zaangażowana, wszyscy widzą twoje zmęczenie, ale interpretują je jako dowód oddania i pasji. Jesteś niezastąpiona. Ale czy na pewno? Co się dzieje w ukryciu? Jedzenie staje się jedynym znanym sposobem na odreagowanie. Jesz w samochodzie, w drodze z pracy, to taki bufor przed domowymi obowiązkami. Albo czekasz, aż wszyscy pójdą spać, by wreszcie móc rozładować nagromadzone przez cały dzień napięcie w towarzystwie lodów i serialu. Nie ma nic złego w rozładowywaniu napięcia jedzeniem, jeżeli masz też dwadzieścia innych strategii, które pozwolą ci się wyluzować. Jedne działają doraźnie, inne działają długoterminowo, dając ci dystans do codziennych spraw. Wybierz strategię w zależności od swoich potrzeb. Życie staje się barwniejsze i uwierz mi, że praktycznie w każdych warunkach jesteśmy w stanie dobrać różne strategie, inne niż konsumpcja kalorii. No, no dobra, może jeżeli masz kilkumiesięczne trojaczki, to może być trudno, ale w innym przypadku jesteś w stanie o siebie zadbać. Bo jeżeli tego nie zrobimy, to w pewnym momencie uderzysz w mur, a im bardziej jesteś rozpędzony albo rozpędzona, tym mniej będzie do zbierania. Łatwiej jest naprawić samochód, który uderzył z prędkością pięciu kilometrów na godzinę niż pięćdziesięciu, prawda? I, i trzeci to wysoka potrzeba kontroli, która na zewnątrz wygląda tak, że jesteś mistrzynią organizacji. Twoja praca jest skrupulatnie zaplanowana, trzymasz się harmonogramów, masz wizerunek osoby poukładanej, która panuje i ogarnia. Co się dzieje w ukryciu? Ta potrzeba kontroli przenosi się na jedzenie. W taki trochę można powiedzieć toksyczny sposób. Rygorystycznie planujesz zdrowe posiłki na cały dzień, co wyczerpuje twoje zasoby silnej woli. Ale z jakiegoś względu nie planujesz sobie kolacji i czasu dla siebie wieczorem. No przecież wieczorem możesz sama sobie zadecydować. Efekt? Następuje chaos, a może czasem nawet paradoksalnie planujesz sam napad, zakupy, wybór czasu, miejsca, by mieć iluzję kontroli nawet nad jej utratą. Ostatnio zapytałem pacjentkę, czy czuje, że wieczorem zjada więcej niż zaplanowała. Odpowiedziała, że nie do końca, bo jest już w takim momencie, że planuje zjedzenie paczki chipsów i opakowania czekoladek lub dwóch batonów. Co ciekawe, czasami wystarczy tylko o tym porozmawiać, aby sobie uświadomić, co robimy, a nauka obserwacji to pierwszy krok w moim procesie zmiany nawyków. Zobacz najpierw, jakie schematy tobą rządzą i jakie masz głębsze potrzeby, które sobie w ten sposób załatwiasz. Dzięki temu wiemy dokładnie, nad czym pracować. Czasami wydaje się to wielkim chaosem, ale tak naprawdę są to dwie, trzy powtarzające się sytuacje i schematy, z których, z, które z perspektywy nie wyglądają już tak strasznie. I ostatni element wielkiego galopu na lodówkę to zaniedbywanie siebie. Inni widzą na zewnątrz, że poświęcasz całą energię na pracę i obowiązki, nie masz czasu na hobby, sport czy odpoczynek. Wszyscy postrzegają ciebie jako godne podziwu poświęcenie dla rodziny i kariery. Ale nie żyjesz po to, aby zaspokajać innych potrzeby, tylko swoje. Jasne. Możesz mieć potrzebę dawania innym, ale to nadal twoja potrzeba, którą jak zaspokoisz, to czujesz przypływ energii, a nie jej odpływ. Dobra, tu zrobię małe wtrącenie dla wyjaśnienia. Mamy swoje potrzeby, prawda? Potrzeby fizjologiczne, potrzeby kontaktu ze sobą, z innymi ludźmi, radości z życia, niezależności, potrzeby duchowe i tak dalej, i tak dalej. Schemat jest prosty. Jeżeli zaspokajasz swoje potrzeby, to czujesz przypływ energii. Jeżeli ich nie zaspokajasz, to czujesz spadek energii. Tak więc możesz zaspokoić potrzebę samorozwoju, wzbo- wzbogacania życia innych, współpracy i tym podobne, będą ci one dawały power. Jeżeli jednak zaniedbasz potrzeby z innych kategorii, to mimo że pomagasz wszystkim dookoła, ty będziesz czuć się coraz gorzej i będziesz mieć coraz mniej energii. Najpierw pojawi się szybkie jedzenie, później choroby metaboliczne i jeszcze mniej energii w efekcie. W takich sytuacjach nie pomoże dieta. Potrzebujesz zlokalizować potrzebę, która zjada całą twoją energię w systemie. Czasami jest to bardzo proste, czasami wymaga od tygodnia do dwóch obserwacji. Czy jest to warte wysiłku? Zdecydowanie tak. Dobra, to był koniec dygresji. Więc jak wygląda zaniedbywanie siebie w ukryciu? Jedzenie staje się jedyną, szybką i łatwo dostępną formą nagrody. Skoro nie masz czasu na spacer w lesie, książkę czy spotkanie z przyjaciółką, tabliczka czekolady staje się twoim substytutem przyjemności, pocieszenia i czasu tylko dla siebie. Brzmi sensownie, prawda? Tylko że może nie spełniać twoich celów długoterminowych, na przykład zdrowia czy dobrego samopoczucia. I tak właśnie wygląda podwójne życie. To są te cztery cechy, które w pracy przynoszą ci awanse i uznanie, a po godzinach stają się paliwem do wstydu i utraty kontroli. Sukces zawodowy karmi się tą samą energią, która wypala twoje relacje z jedzeniem, ciałem i poczuciem własnej wartości.
Dobra, ale nie jest tak źle, jakby się mogło wydawać, bo czy jeżeli powiem Ci, że w dziesięć tygodni, czyli dwa i pół miesiąca, czyli około dwadzieścia procent roku jesteśmy w stanie to trwale odwrócić, to czy jest to dla Ciebie duża inwestycja? Powiem inaczej. Kiedyś będzie trzeba ją podjąć, żeby zrobić z tym porządek, a zaburzona relacja z jedzeniem nie ma tendencji do samoistnego naprawiania się. To tak nie działa. Najczęściej widzę, że jak ktoś próbuje coś naprawić na własną rękę domowymi sposobami, które znalazł w internecie, to są to ruchy w-, jak w ruchomych piaskach. Każdy ruch sprawia, że zakopujesz się odrobinę bardziej. Jasne, możesz obejrzeć filmik na YouTubie, jak wydostać się z ruchomych piasków na własną rękę, ale czy zaryzykujesz, jeżeli wiesz, że masz ograniczoną liczbę prób? No tak też myślę. Czasami najlepszym rozwiązaniem jest zadzwonić po pomoc, żeby ktoś podał ci rękę i wyciągnął cię z tego piasku. Skoro już znasz mechanizm, skoro widzisz te schematy wielkiej czwórki galopu na lodówkę, to możemy zacząć je naprawiać. Możemy stworzyć plan ewakuacji. Właśnie dlatego opracowałem proces, który prowadzi przez pięć konkretnych etapów zmiany. Od poznania swojego dlaczego, aż po zbudowanie trwałej, zdrowej relacji z jedzeniem. Zacznijmy od pierwszego etapu. Jak pracować z wysoko funkcjonującymi osobami w spektrum nadmiernego jedzenia? Przez lata pracy i prowadzenia wykładów na uczelni, gdzie przerobiłem osiemnaście przedmiotów i do teraz się zastanawiam, jak ja to ogarnąłem. Natomiast efektem ubocznym jest to, że bardzo dobrze poznałem ludzki organizm i schematy nawyków. Zarówno od takiej strony teorety-, teoretycznej, akademickiej, jak i w praktyce. Narzędzia, którymi się dzielę, często najpierw przetestowałem na sobie, jak na przykład praca z uczuciami czy potrzebami, następnie wprowadziłem je do mojej praktyki, a teraz z czystym sumieniem mogę się nimi podzielić publicznie. Otóż zmiana nawyków żywieniowych to proces składający się z etapów. Ja wymieniam pięć etapów. Najważniejszą skute-, największą skuteczność osiągamy, kiedy jest on zaprojektowany w tak odpowiedni sposób, tak aby z jednej lekcji naturalnie wynikały pytania do następnej. Jest to ściśle usystematyzowany pedagogicznie proces, który może pomóc Ci w konkretnych trudnościach, jak problemy z kontrolą ilości jedzenia. Niezależnie od tego, czy nazwiemy to kompulsywnym objadaniem, czy uzależnieniem. Kluczem jest, aby zaadresować działania do naszych głębszych potrzeb, które próbujemy załatwić jedzeniem. Dlatego najpierw chcemy zobaczyć schematy i poznać swoje prawdziwe dlaczego. Częstym pytaniem moich pacjentów, dlaczego jedzą słodycze, jest odpowiedź większości osób, bo lubię. No i to jest prawda. Z tym się nie ma co spierać. Jednak degustator trunków wyskokowych siedzących w niedzielę pod sklepem na murku, zapytany, dlaczego pije, też odpowie, że lubi. I z tym też nie ma się co spierać. Taka odpowiedź mnie jednak nie satysfakcjonuje. Dlatego dopytuję głębiej. Jakie potrzeby zas-, zaspokaja ci takie jedzenie?
Teraz już to widzisz? Wchodzimy w głębsze potrzeby kryjące się dla tym, za tym, dlaczego tracisz kontrolę nad jedzeniem, dlaczego masz wrażenie, że jedzenie kontroluje ciebie, a nie ty jedzenie. Więc pierwszym etapem jest obserwacja według pewnego schematu A, B, C, D emocji. Czyli A to sytuacje, B to myśli, C to emocje i D to działanie. Myśli i emocje mogą pojawiać się zamiennie, a nawet równocześnie w jednym momencie, więc kolejność myśli i emocji jest, powiedzmy, raczej umowna. Wygląda to tak. Sytuacja to jest aktywizujące wydarzenie, którego doświadczyłeś, które zobaczyłeś czy usłyszałaś. Myśl to twoja szczera interpretacja, przekonanie i postawa względem tego wydarzenia. Emocje to uczucia, które pojawiają się jako wynik twoich myśli wraz z towarzy- towarzyszącymi im procesami fizjologicznymi w organizmie. No i trzeci krok, czwarty krok to działanie, kroki, jakie podejmujesz pod wpływem odczuwanych emocji. Przykładem może być powrót z pracy do domu, kiedy mijasz pachnącą piekarnię z pysznymi drożdżówkami w środku. Sytuacją jest to, że o konkretnej godzinie danego dnia mijasz piekarnię. To, że w środku są pachnące i pyszne drożdżówki, jest już twoją myślą, wywołaną wcześniejszymi doświadczeniami, bo zapewne byłaś już kiedyś w tej piekarni i kupiłaś taką drożdżówkę, prawda? Zobacz, że ta sama myśl o pachnących drożdżówkach powoduje, że uruchamiają się w tobie procesy fizjologiczne. Zaczyna na przykład napływać ślinka na język, robi się cieplej w żołądku, czujesz lekkie pobudzenie i ekscytację na myśl, że zaraz tam skierujesz swoje kroki. Zatrzymujesz się na światłach, przy przejściu na drugą stronę jezdni, aby sięgnąć po swój zakazany owoc. Każda chwila sprawia, że jest ci coraz przyjemniej. To efekt uwalniania dopaminy. W końcu po chwili trwającej wieczność światła się zmieniają, a ty wchodzisz do tego przybytku podniebnej, podniebnej rozkoszy. Miałaś wziąć jedną, ale jak jesteś już tutaj, to weźmiesz dwie. Przecież kupować jedną to szkoda, a i tak kończysz z trzema. Przecież się nie zmarnują. Taka drożdżówka po całym dniu pracy jest jak wygrana w totka. Chowasz skarby do torebki, chociaż na ułamek sekundy pojawia się myśl, czy nie zabrać się za jedną z nich już teraz. Jednak odsuwasz tę myśl, idziesz do domu. Spokojnie to może określenie na wzrost, ponieważ jakby ktoś z boku nagrał tempo twojego marszu, to zastanawiałby się przypadkiem, czy nie przygotowujesz się do olimpiady w biegu na sto metrów. Wchodzisz do domu, zdejmujesz buty, witasz się z psem, siadasz na kanapie i zjadasz pospiesznie swoje skarby. Sama konsumpcja przebiega błyskawicznie. trzydzieści sekund i sprawdzasz z niedowierzaniem, czy faktycznie możliwe jest tak szybkie zjedzenie trzech bułek. Okazuje się to faktem. Drożdżówki zniknęły, a chwilowa ulga stopniowo zamienia się w uczucie wstydu i wyrzutów sumienia.
Ten stan narasta dodatkowo, bo właśnie wtedy pojawia się myśl, skoro było tak przyjemnie, to czy nie można poprawić tego stanu czymś jeszcze? W efekcie znajdujesz resztę ciasteczek, jakieś wafelki, za chwilę sięgasz po banana i tak mija cały wieczór na krążeniu między kanapą a kuchnią. Kończysz zmęczona i czując dyskomfort. Wiesz, że przez to przejedzenie sen nie będzie tak przyjemny i regenerujący. Znasz taki lub podobny przebieg wydarzeń? Dzieje się tak bardzo często, szczególnie jeżeli jesteś osobą biorącą na siebie za wiele obowiązków. Poszukujesz wręcz kompulsywnie tej chwili rozluźnienia. Dobrze, to jest dokładnie to, co chcemy poznać na pierwszym etapie pracy, czyli twoje dlaczego. Teraz przechodzimy do etapu drugiego, czyli zatrzymania. Nasz mózg jest bardzo sprawną maszyną, jedną z najlepszych. Przyjemnie się robi, gdy zauważamy, że mamy takie cacko na wyłączność, prawda? Tylko czy ktoś dał ci do tej maszyny instrukcję obsługi? No właśnie. Bez instrukcji uczymy się obsługi intuicyjnie. W efekcie możemy wyrobić pewne nawyki, które pomogły nam raz czy drugi, ale codzienne ich powtarzanie jest jak wciskanie gazu bez zmiany biegu na wyższy. Silnik, silnik tego nie lubi. Twoje ciało zresztą też. Zobacz. Zobacz, od strony neurologii nasz mózg jest tak plastyczny, że jeżeli wykonujemy dane nagradzające nas zachowanie regularnie, to receptory dopaminowe, te odpowiedzialne za motywację do działania, zagęszczają się w obszarze mózgu odpowiedzialnym za to konkretne zachowanie, a stopniowo zanikają w innych obszarach odpowiedzialnych na, za inne typy przyjemności. Jako dzieci mogliśmy się bawić na podwórku, grać w piłkę, spotykać z innymi. Przyjemność płynęła z każdej strony. Jako dorośli jednak wpadamy w pewne sidła nawyków, a czasami uzależnień. Czyli jedna strategia jest powtarzana tak długo, aż tylko ona jest w stanie dać nam wysoki poziom przyjemności. Bardzo łatwo, aby to miejsce zajęły słodycze. Więc nic dziwnego, że zaczynają się one pojawiać jako dodatek do każdej innej czynności. Wyjścia do kina, na zakupy, spotkania ze znajomymi. Okazuje się, okazje się mnożą. I chcę tutaj podkreślić, jeżeli chcesz zjeść kawałek tortu na urodzinach, czy ciastko do kawy z przyjaciółką, to nie ma w tym nic złego. To nie o to chodzi. Pytanie jednak, czy to jest twoja w pełni świadoma decyzja? Przypomina mi się tutaj dowcip. Umiera Irlandczyk. Kona na łożu śmierci. Jego godziny są policzone, więc godzi się ze swoim losem. Aż tu nagle dolatuje go delikatny, maślany zapach jego ulubionych ciasteczek. Zapach tak hipnotyzujący, że Irlandczyk ostatnim Ostatnimi siłami dźwiga się z łóżka, przeturlał się na podłogę i czołga się w kierunku tych słodko-maślanych aromatów. Każdy metr to jest dla niego okrutny wysiłek, ale wie, że na końcu czeka go prawdziwa nagroda. Doczołguje się do kuchni i widzi je. Pyszne ciasteczka stygną w otwartym piekarniku na wyciągnięcie ręki. Wyciąga więc dłoń, aby chwycić jeszcze ciepłe ciastko i nagle bach! Dostaje w ręce ciężką chochlą od żony, która wydziera się: zostaw, stary kretynie, to na stypę. Tak właśnie może wyglądać nasza relacja z jedzeniem. Nagroda płynąca z niego jest tak duża, że jesteśmy w stanie włożyć wiele wysiłku, aby ją zdobyć. Nawet cele długoterminowe, jutrzejsze zdrowie czy samopoczucie przestaje być istotne. Dlatego jest tak ważne zatrzymanie tego pędzącego pociągu. Jeżeli pędzi on zbyt szybko, nie jesteś w stanie wystawić głowy, aby rozejrzeć, rozejrzeć się, co dzieje się dookoła. A chodzi nam o złapanie perspektywy, takiego drugiego oddechu. Możesz to zrobić, gdy zatrzymasz to zachowanie. Co ciekawe, słodycze są czasami tak pochłaniające, że moi pacjenci, mimo że chcą odzyskać nad nimi kontrolę, nie są w stanie wytrzymać siedmiu dni bez zjedzenia czegoś słodkiego. Słyszę wtedy wymówki, albo ktoś kupił, albo nie chciałam robić przykrości, albo były wyjątkowe. No, tu możesz wstawić swoją dowolną wymówkę w to miejsce. A następnie powiedz, nie dziękuję. Dzisiaj zaspokajam swoje potrzeby w inny sposób. To czas na konfrontację z nawykiem. Zobacz, jak czujesz się w różnych sytuacjach, gdy stawiasz granice i mówisz delikatne, ale stanowcze nie. Udało ci się? No to świetnie. Teraz możesz przejść do etapu trzeciego, czyli odzyskania kontroli. To na tym etapie uczysz się, jak wyrabiać, jak wybierać to, co chcesz zjeść, ile chcesz zjeść i kiedy chcesz zjeść. To nie ludzie, miejsca i sytuacje wybierają za ciebie. Zaczynasz odzyskiwać wolność. Zabawne, ale wielu pacjentów podkreśla, że mają takie uczucie, jakby to słodycze wybierały, że chcą być zjedzone. Ich wcześniejsze nie przestaje się liczyć. Dlatego tak ważna jest nauka samokontroli, ale spokojnie. Dzięki wcześniejszemu przygotowaniu ten etap staje się łatwy. Najtrudniejsza decyzja jest, jest już za tobą. Teraz modelujesz to, jak chcesz, aby wyglądała twoja relacja z jedzeniem. Jednak nie wystarczy tylko zatrzymać procesu, aby osiągnąć trwały sukces. W końcu ile razy próbowałeś detoksów, diet, powstrzymywania się od słodyczy, a jednak te produkty zawsze wracały. Dzieje się tak, ponieważ objadanie się jest naturalną strategią na samoregulację. Jest ci do czegoś potrzebne, a natura nie znosi próżni, więc nie wystarczy tylko powiedzieć stop. Trzeba znaleźć inne rozwiązanie, które pozwoli się wyregulować. Takie, które zostanie z tobą na dłużej i będzie twoim fundamentem twojego zdrowego stylu życia.
Tak jak wspomniałem, jeżeli lubisz słodycze, możesz je jeść, ale jako jedną z dwudziestu strategii na samoregulację, jeżeli masz jeszcze dziewiętnaście pozostałych niezwiązanych z jedzeniem i wybierasz za każdym razem jedną z nich, to wtedy nazywamy to zdrową samoregulacją. Jeżeli jednak jedna strategia jest u ciebie formą na każdy spadek energii, zmęczenie, znudzenie, stres, smutek, to uzależniasz się od tej, od tej strategii. Twój układ nagrody adaptuje się i ciężko o radość ze spotkania bez ciastka, wakacji bez gofrów. Gratuluję. To był etap czwarty, czyli zmiana zachowania. Teraz nowe zachowania pozwalają ci się regulować po ciężkim dniu. Akceptujesz to, że może pojawić się smutek, nuda, złość i nie musisz od razu impulsywnie zmieniać tego stanu. Możesz dać sobie chw- nawet chwilę na decyzję, co będzie najlepsze dla ciebie, zarówno dzisiaj, ale też i jutro. Gdy potrafisz się już regulować w zdrowy sposób, przechodzimy do etapu ostatniego, czyli utrzymania nawyków. Przypomina to trochę ćwiczenia ewakuacyjne na wypadek pożaru. Dlaczego? Ponieważ gdy wybuchnie pożar, nikt nie wpada w panikę. Każdy wie, jak opuścić płonący budynek. W przypadku nawrotów starych nawyków, na przykład kompulsywnego jedzenia, obserwuję, że jeżeli nie masz jasno przećwiczonej drogi ewakuacji, to jeden napad może skończyć się kolejnym. Zamiast trwać dzień lub dwa, zabierają one tygodnie lub miesiące. Nawrót jest normalnym elementem zmiany. Chcemy jednak, aby móc po nim wrócić szybko na właściwe tory. Czyli jeden dzień obserwujesz, że przekraczasz granicę, nazywasz to nawrotem, sięgasz po technikę powrotu na właściwe tory. Sukces! Jeżeli potrafisz ograniczyć czas i intensywność nawrotów, jesteś na autostradzie ku zdrowej relacji z jedzeniem, pędząc swoim nowym samochodem ze szczerym uśmiechem na twarzy. Osoby wysoko funkcjonujące potrzebują jasnego schematu, konkretnych kroków, planu działania, ale też troski i empatii. Dlatego łączę zdrowie z empatią i profesjonalizmem, aby osiągnąć cel, jakim jest jem przez wybór, czyli to też jest hasło naszej fundacji. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, wniósł coś wartościowego do życia, to napisz w komentarzu, co zostaje z Tobą z tej historii, czy się w niej odnajdujesz i a jeżeli potrzebujesz głębszej pomocy, kontaktu, kogoś, kto przeprowadzi Cię za rękę przez te wszystkie etapy, to możesz napisać mi wiadomość, znajdziesz adres w komentarzu. Aha, i dla osób zaczynających drogę polecam pobrać e-book Jak zapanować nad apetytem, a dzięki temu dołączysz do zamkniętej grupy mailowej i będę regularnie wysyłał Ci takie proste kroki, które możesz podejmować, aby odzyskać zdrową relację z jedzeniem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!